Siemaneczko, z tej strony TreukAd, witam was w pierwszym odcinku serii Droga do Ligi Pierwszej FIFA 15, tak, i rozpoczynamy sobie nowisieńką serię na moim kanale z FIFA 15, jest to pierwszy odcinek FIFA 15. Tam to jest właśnie mój skład, który będziemy starali się iść do Ligi Pierwszej, jednak został od razu zmieniony po tych dwóch meczach. Potem jeszcze awansowałem do nich do ósmej ligi, ale z tym składem z ósmej ligi spadłem, więc zacząłem sobie kompletować skład z Ligi Francuskiej. Luca Toni oczywiście był na wypożyczeniu, ponieważ nie miałem jeszcze napastnika, co się zmieni po tym meczu. Jak widzicie, pierwsza akcja, myślę, że coś z tego wyjdzie tutaj Aranunowicz, podanie do Welbecka, każdy wie, jak tu Welbeck gra. Został sam na sam z moim bramkarzem, z moją, bo to jest bramkarz Atletico Madryt przetransferowany w zeszłym sezonie, podczas letniego okienka transferowego, jeśli nie mylę. Chyba tak. No i Danny Welbeck strzela bramkę, nowy zawodnik Arsenalu. Galias, no nic. Jeszcze chciałem wam ogółem powiedzieć, że sobie tu oglądajcie w tle. To teraz się troszeczkę na moim kanale zmieni. Oczywiście będzie wiele więcej FIFA, będę też nagrywał sezony i myślę, że karierę. Karierę to będzie coś, na czym będę się teraz głównie skupiał, szczególnie karierę, myślę, że zawodnikiem, ponieważ to będzie robione na live'ach, live'y będą 3 razy w tygodniu, myślę. Wszystko oczywiście będzie na YouTubie zapowiedziane, nie tylko na YouTubie. Tutaj widzimy piękną bramkę Diopa, ile się nie mylę, bo nie widziałem. Tak, mamy wynik 1-0, remis, to było naprawdę bardzo dziwne. Ale dobra. I FIFA. Będę się do niej skupiał głównie na trybie kariery. Potem może oczywiście, może chciałbym zapoznać też wielu osób z FIFA, żeby było coś, jakieś wspólne serie, może jakieś sezony współpracy, wirtualne kluby, myślę, na live'ach. Myślę, że to by było całkiem spoko, ale no mało osób znam z okręgu FIFA, prawie praktycznie nikogo, musiałem kogoś poznać, a nie wiem, może by się skombinowało jakąś ligę. Piszcie, co byście chcieli na moim kanale ogółem z FIFA. Mam też zamiar kupić PS-a, ponieważ no u mnie otwarli Media Expert, więc oczywiście mam bardzo szybki dostęp, bo to 400 metrów mogę sobie kupić, a zresztą kogo to obchodzi. Tak, myślę, że następne odcinki będą również z kamerką i komentarzem live. Na przykład sezony będą z komentarzem live. Ale to wszystko dowiecie się w odcinku, może nawet dzisiaj z sezonu. Nie mogę wam nic tutaj powiedzieć, ale myślę, że tak. I jeszcze wracając do sprawy live'y. Live'y na pewno będą w sobotę i niedzielę. Ale to tak jeszcze w tygodniu może będą dwa, ale w niedzielę wątpię. Nie cały czas, ale w soboty będą na pewno live'y. Materiał trwa ogółem chyba 8 minut, więc troszeczkę tu się rozgadam. O czym ja tu jeszcze mogę powiedzieć? Czemu nie było tak długo odcinków? Odcinków nie było głównie dlatego, bo miałem problemy, no rodzinne, każdy ma swoje sprawy rodzinne, no. I tutaj mamy oczywiście koniec pierwszej połowy 4-1, myślę, że ja się rozpłaczę. Naprawdę nic się przez drugą połowę nie działo, aż do rzutu wolnego, no ale przegrałem, no 4-1, to nie jest mały wynik i jednak jeszcze strzelił nam zawodnik bramkę Astalchinowicz albo Asaidi, nie wiem, jak to był już, chyba Asaidi, strzelił naprawdę z pięknego rzutu wolnego, z rzutu wolnego piękną bramkę.
Tak, wiedziałem, że po tym meczu muszę troszeczkę zmienić w swoim zespole i kupiłem sobie zawodnika z Espanyolu Ordoniego, jakoś tak on był. Już nie pamiętam, Arantunowicz, tak. To nie Asali, tylko Arantunowicz. I takim wynikiem kończy się to spotkanie, 5 do 1 do 5, tak dokładnie, ale myślę, że mimo wszystko grałem dobrze, tylko ofensywa mi szwankowała, to głównie przez Luca Toniego, ponieważ ja puszczałem na niego długie piłki, a 32 tempa, 33 to nie jest dużo. Stroje Barley, klasyczne, myślę, że to jest spoko. Barley teraz awansowało do ligi BBL, myślę, że spoko. I to jest ciężki, to jest skład bardzo ciężki, Javiris, Hun Benar, jak to miał? Hatem Ben Arfa, Lukaku, kto tam jeszcze był? Smalling, to z tego co pamiętam. I na bramce, ja już nie pamiętam, dalej nie widziałem. I tam jeszcze był Tabara. I Diop, podanie do Komarnisa, to w ogóle takie jest taki timelapse, takie coś będzie też nowego, że ono timelapse, jak będą jakieś dłuższe akcje, tam w ogóle Gahalias zabrał, jakby wywalił naszego zawodnika po to, żeby zdobyć bramkę, to było całkiem dziwne zachowanie w tej FIFA. No ale nie mogę na bramkę narzekać, naprawdę bardzo ładna akcja, mogła się podobać. Ale jak widzicie, właśnie tutaj wywalił naszego zawodnika, swojego kompana z ataku. I tak się właśnie stało, jak się stało. A, i tutaj jeszcze Ramsey podanie do Komerniego, to ja nakupiłem Komerniego, przepraszam was, że pomyliłem. I tutaj jak widzimy czerwona kartka, tam już jest nawet tam gdzie jest Gab, pod jego logiem, tam gdzie jest tablica wyników jest już czerwona kartka, to jest też taki bug w FIFA, myślę, że go zaktualizują, że nim daje się czerwoną kartkę, jest już to napisane. I David musiał zejść, tam jeszcze był David, Smalling, a każdy wie, że Smalling nie ma dobrego strzału, nie ma też również aż tak dobrego tempa, więc myślę, że nie da sobie rady w trzech w obronie i jeden w środku, więc niestety będzie ciężko. I Galias się rozpędza na początku drugiej połowy, Galias i oczywiście gol. I to jeszcze jaki? Tim Howard puścił taką bramkę, że naprawdę nigdy takiej nie strzeliłem w tej Fifie, a naprawdę strzelam piękne bramki w trybie kariery nawet z połowy boiska. Bo to też zależy, jak sobie swojego zawodnika rozrośniecie, ale to wszystko będzie na live'ach i też na odcinkach. Więc zaraz sobie zobaczcie. Galias sobie przebiegł tutaj, no to jest ten bug w FIFA, to jest właśnie bug w FIFA. I finezyjnie po ziemi i siateczka. Jeszcze tu jedna powtórka, bo naprawdę ta bramka mi się bardzo podobała. I jest gol. 2-0. Tutaj już Lukaku z Damian Lukaku, Javiris, ja znam tego piłkarza, wtedy był Nourer, ale strzelał naprawdę fantastyczne bramki z dystansu. Teraz jednak pretty goal i 2-1. No gol kontaktowy, przestraszyłem się, że tak powiem, właśnie w tym momencie, bo to na serio było straszne. Tak się patrzysz, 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 a to gol. No, biegnie, jest 2-1, no to przecież miałem prawo się przestraszyć, przepraszam, jak to słyszeliście. Miałem prawo się przestraszyć.
I tutaj mamy kolejną akcję Wellington, podanie do Galiasa. Galias biegnie za tym obrońcą, biegnie, on nie ma jakoś dużo tempa, ale biegnie, wywalczył piłkę, tak, wywalczył piłkę, Galias oddaje strzał, tu jeszcze zamarkowanie, oddaje strzał i jest piękna bramka w okienko. Myślałem, że on tutaj już zrage quituje, bo niby, że nadrobił to zaraz, praktycznie po bramce tamtej zrobiłem tą akcję, w którą strzeliłem bramkę. Galias kompletuje swojego hat-tricka, fantastyczny jego mecz. W ogóle na niego nie mogłem narzekać, to nigdy na niego narzekałem tylko w pierwszym meczu, że na serio tak pieprzy te akcje, ale potem dobry był, aż ciężko było mi go sprzedawać i no w sumie to nie. Jeżeli chcecie kupić sobie taniego napastnika Galias z ligi hiszpańskiej, Galias jest fantastycznym wyborem. Tutaj jeszcze do piłki dopadł Diop, znowu, nie, ten teraz było bez zamarkowania, bo ja przeważnie markuję strzał, ale tym razem Diop oddał strzał bezpośredni i jest gol. To jest taka taktyka na mnie, że ja zawsze markuję strzał i to jest dobre. Ja tutaj jakiś cieszynek nie robię, bo nawet jakbym chciał, to bym nie mógł, ponieważ nie mam prawego drążka analogowego i nie mogę sobie zbytnio potriczyć, ale ja to sobie wszystko ogarnę, bo to trzeba tylko pogrzebać sobie w programie do nagrywania. Mamy wynik 4-1. Tu już wiedziałem, że miał 3 punkty, już byłem tego pewny, byłem szczęśliwy, że uciekamy ze strefy spadkowej. A potem tylko trzeba było wygrać dwa mecze. No już tak poza odcinkiem, który mi się na szczęście udało wygrać. Kajedro i gol w debiucie, naprawdę bardzo też solidny zawodnik, bardzo mi się podoba, to jest zawodnik Espanyolu de la Barcelona. Jeżeli Katalonia odłączy się od Hiszpanii, to oznacza będzie, że Espanyol zarówno jak i Barcelona będą musiały zagrać w lidze francuskiej, ponieważ w lidze hiszpańskiej już jest jeden kraj, który jest Andora. I on jest w lidze Adelante, czyli w drugiej lidze hiszpańskiej. Dobra. Ja się będę wami żegnał, jeżeli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. Naprawdę napracowałem się nad tym, kupiłem FIFA, więc na pewno docencie to. Na razie i cześć. Nie chcę, żebyście mieli black screena, więc cześć. Naprawdę, cześć.
For somebody like you, but you've been fading into the darkness, but carved in my soul. This love is gone, 'cause I'm feeling cold when I'm home and alone. But this time around, let it go.
This time around, We let it go.
We I'll be digging you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. I'll be digging you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. I've been searching for somebody like you, but you've been fading into the darkness, but carved in my soul. This love is gone, 'cause I'm feeling cold when I'm home and alone. But this time around, let it go.
This time around, We let it go.
We gonna burn this motherfucker down. I'll be digging you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. I've been searching for somebody like you, but you've been fading into the darkness, but carved in my soul. This love is gone, 'cause I'm feeling cold when I'm home and alone. But this time around, let it go.
This time around, We let it go.
We gonna burn this motherfucker down. I'll be digging you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. In my soul, this love is gone, 'cause I'm feeling cold when I'm home and alone. But this time around,
This time around, Then we let it go.
We gonna burn this motherfucker down. I'll be taking you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. We gonna burn this motherfucker down. I'll be taking you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. I'll be taking you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. I'll be taking you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. Taking you up and then down to the ground. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. I'm coming up, just listen to the stereo. We gonna turn this place around. We gonna turn this place around. Turn this place around.